Witamy wszystkich gorąco i serdecznie. Ja czekam.
Dzień dobry.
No i dzisiaj wybieramy się nad największą rzekę w Danii, która nosi nazwę Gudenå. Nad A jest jeszcze takie kropka taka.
Kropka. To
Ja mówię tak po polsku Gudenå, a powinno się inaczej mówić, ale, mówić, ale przecież nie będziemy was uczyć, jak się mówi po duńsku. Będziemy dzisiaj tam, jedziemy pierwszy raz na, w ogóle nad tą rzekę. Co dziwne, patrzyliśmy z ciekawości, ile ona ma, jaką ma długość w kilometrach. No i trzy źródła i trzy inne długości. Yy, ja najpierw znalazłem stronę, gdzie było sto trzydzieści parę kilometrów, później na następnej stronie było sto pięćdziesiąt parę.
sto siedemdziesiąt sześć.
Wikipedia, Wikipedia chyba mówi sto siedemdziesiąt coś, nie?
sto sześćdziesiąt i sto siedemdziesiąt sześć.
Tak czy inaczej, do końca jeszcze tego nie rozszyfrowaliśmy, ile ona ma faktycznie kilometrów, ale jest największą rzeką w Danii i miejscami przypomina, no może Odrę to nie, no może wąską Odrę, ale spodziewamy się tam łowić, yy, możemy tam łowić wszystkie ryby. Od jazi, kleni poprzez yy, pstrągi i trocie i troć tam jest? Też.
Troć, łosoś.
I łosoś na przykład. Są też leszcze, liny i inne takie białorybie. Yy, jedziemy dzisiaj właśnie na rozpoznanie łowisk. Oczywiście nie... Na pewno zarzucimy kija. To nie ma siły na to, bo przecież byśmy nie wytrzymali. I chcemy po prostu znaleźć jak najlepsze miejscówki, żeby po prostu przy następnych wypadach już tam znaleźć jakieś dołki nasze i tak dalej. Parę miejscóweczek chcemy tam znaleźć, zapoznać się z rzeką, zobaczyć, jaka jest głęboka, jaki jest nurt, jaka jest szerokość.
Nowy sklep wędkarski.
No, nowy sklep wędkarski. Aha. No nie zwróciłem uwagi, od kiedy będzie otwarty.
Od września.
Eee, tak czy inaczej serdecznie zapraszamy na następną, na następną naszą e, przygodę wędkarską. Wiecie, jakie są przygody, no pokazujemy wszystko, niekoniecznie zawsze musi być ta ryba, po prostu nie mamy na to wpływu, jeżeli jej nie złowimy, ale liczy się przygoda. Jest sobota, jest parno, ale nie aż tak jak było ostatnio, że trzydzieści parę stopni wyszło nam w końcu na liczniku. Będziemy jechali jakieś pięćdziesiąt kilometrów do celu, więc aż tak daleko nie ma. Także myślę, że będzie wyprawa wam się podobała i no i co? I zapraszam do oglądania. Na miejscu się odezwę. Na razie.
A to kupimy kartę wędkarską. Słuchajcie, jadąc na miejsce,
Nie wiemy, gdzie jesteśmy.
<laughs> w ogóle na wyznaczone miejsce nie dojechaliśmy. Jadąc do wyznaczonego miejsca zobaczyliśmy, że można tutaj, był, tak jak widzieliście, znak,
To jest chyba na piętnaście kilometrów przed celem, albo na dziesięć.
że można kupić kartę wędkarską, więc żeśmy od razu skręcili, żeby po prostu tylko kupić wędkarską kartę, znaczy pozwolenie na, na łowienie w tej rzece. Jak się okazało, jest tutaj piękny odcinek tej Gudeny i a w ogóle to kupienie karty wędkarskiej polegało na, odbyło się w taki sposób, że otworzyła nam babka, tutaj ma prywatną, widzicie, prywatne gospodarstwo i ona ma, jej teren nad Gudeną jest, yy, przylega do Gudeny, jest na, na długości trzy, no prawie czterech kilometrów. To jest jej teren i z jego,
I po prawym brzegu mamy prawo łowić.
tak, i z jej brzegu, od jej strony, tam gdzie ma swoje gospodarstwo, to mamy dostęp do tej rzeki. Oczywiście na rzekę obowiązuje też Narodowa Karta Wędkarska. Ale my zapłaciliśmy po prostu po sto koron, czyli yy, dniowe yy, pozwolenie no, na jeden dzień.
Dniówkę.
Kosztuje tutaj sto koron. No tylko za to, żeby nam po prostu udostępniła swój brzeg, z którego będziemy mogli łowić nad tą rzeką. Więc yy, do celu nie dotarliśmy, ale przebieramy się w kondony, lecimy zobaczyć tutaj nad tą rzekę, jak tutaj właśnie to wygląda. Nawet i lepiej, bo jest trochę bliżej od domu. Jak będzie fajny odcineczek, to zaczniemy tutaj przyjeżdżać, a za chwilę wam pokażemy, jak wygląda ten odcinek. Andrzej już kondona ubiera. Nie będę wam majtek pokazywał, bo takie w ten... <laughs>
Odwróć się.
Słoniki ma na tych majtkach, te kwiatki, tulipanki.
Dzisiaj mam...
A ja już jestem gotowy, Andrzej jak zwykle się pierdzieli z wędką jak matka z łobuzem.
Dobra, na... Ja mam kółeczkę, a nie kurwa.
Mam nadzieję, że... No, jak zajechaliśmy do tej babki na to gospodarstwo tam <clears throat> od tyłu, jak zobaczyliśmy podbierak...
Ale nie babkę.
Co?
Od tyłu.
Nie babkę od tyłu, tylko...
Zajechaliśmy babkę od tyłu.
Czekajcie, bo się pogubiłem. Nie no, jak zajechaliśmy do babki na podwórko,
<laughs> Od tyłu.
tam z tyłu, no to ona ma podbierak taki oparty o, o, o jakiś tam budynek. To jak zobaczyliśmy ten podbierak, to normalnie karpiówka. Podbierak karpiowy. Jak to są takie ryby, to matko i córko, to mój spinning dzisiaj to albo strzeli,
Ale to on tylko tak stoi, nie, on tam stoi tylko tak, tylko po to, żeby robić wrażenie.
ha, albo, albo reklama, nie?
To.
Nie no, babka zachwalała łowisko, także już bym poszedł, tylko muszę na niego czekać, bo to...
Co trafić nie możesz?
Ja
Zobaczcie, co on robi. Zobaczcie, co on robi.
wiążę.
Mucha będzie dzisiaj, mucha. Co to za mucha, pokaż. Ale co to jest?
No mucha, no. No.
No ale z Czarnobyla, czy co to? Jakiś konkretny model przedstawia jakiś owad?
C C. Nie wiem, tak, no, wolna twórczość.
Ty robiłeś tą muchę? No to chuja złapiesz, no. <laughs> Dobra, zmieniam kamerę na razie. Co patrzysz?
Wisienka.
Nie wyżeraj babce wisienek, no kurna.
Jedną wziąłem tylko.
Tylko stówę zapłaciłeś, nie możesz więcej korzystać z jej, z jej usług.
Dobra.
Kwaskowe. O, trzcinę widać.
Woda.
Woda, nareszcie woda. Siedzi. O kurwa, się wjebałem jeszcze. Szczupak. Szczupak. Tak. Kurde z tymi komorami. No. Poszedł. No jeszcze nie mrawy, ale... No, płynie stonka mała.
Jeszcze jedno.
<clears throat> Nie wiem, czy to ostatni kajak, czy nie.
Szlak by to trafił, kurwa. Ryby są oszołomione, uciekają, kurwa. A najbardziej są tłuczenie łbów tej.
Hej, hej. Godt, godt.
Det går sgu fint. Hvad med jer?
O, så fint.
Sådan.
Dobra, ty, ja się pakuję do miejsca. Jedziemy jeść. Połowiliśmy, nie wiem, z półtorej godziny. Pomału, bo ja mam kamerę.
Przecież pomału.
Jest ukrop taki, że no dwadzieścia osiem stopni, piętnaście po piątej.
W cieniu dwadzieścia osiem.
Pojedziemy, no w cieniu. Pojedziemy coś zjeść, po, troszkę pogoda może zelżeje. Może ryba się bardziej ruszy. Liczymy na te wieczorne brania. Jak na razie to widzieliście jeden szczupaczek, parę pyknięć innych ryb. I myślę, że będzie dobrze. Jedziemy coś zjeść i wracamy z powrotem. Skoczyliśmy na chwilę do sklepu po jakiś prowiant na szybkiego. Jakieś bułki, pierdoły, inne tam mleka i tak dalej. Będziemy mieli... Zrobimy sobie krótką przerwę i posiłek. I wskakujemy znowu na... na naszą rzeczkę. Nowo...
W majty.
Co?
W majty.
Tak. I, wskakuje, i wskakujemy w majty z powrotem.
Gumiane.
Gumowe.
Masz nóż?
Nie.
A ja mam.
Przestań się chwalić, bo mam tego dość.
Masz cię. Pusty.
Prawa wolna, lewą się wyklepie.
Tutaj się ten festiwal odbywa, zobacz.
No, jakiś tam festiwal jest. Zjedliśmy, odpoczęliśmy trochę na parkingu. <clears throat> Wracamy z powrotem na nasze łowisko. I będziemy rzeczkę atakować do samego zmierzchu. Tak?
No, tak, przepisy tak mówią.
Przepisy mówią, żeby, że można łowić na tej rzece od świtu do zmierzchu, więc wykorzystamy maksymalnie przepisy dzisiaj. Kurwa, jak ja cię podbiorę teraz. Jak ja cię podbiorę.
Co ty jesteś, bo cię nie widzę? Co ty jesteś? Pokaż się. Pokaż się. Pokaż się. Pstrążek. Pięknie. Pięknie. Siedzi. Co my tu mamy? Uuu. Uuu, ale szaleje. Ale szaleje. Następny szczupak. Znowu głęboko połknął. Do wody. O matko, następny szczeniak.
Ja pierdzielę, ale mnie urządził. Jak ja go wyjmę? Kurde, tu jest za głęboko. No nieźle. Dawaj, Andrzej.
Idę spokojnie.
Jeszcze nie widzę co to, ale szczupły chyba duży.
Co to jest?
Szczupak duży.
Miałeś coś jeszcze oprócz tego jednego wszystkiego?
Tak, trzy szczupaki i jednego okropka. E, dużo to on nie jest, ale...
Czekaj. Idę.
Łazisz?
Co mam nie iść? Kurwa, jak trzeba za zaatakować obcą armię, to wysyłają zawsze komandosów.
Jedziesz.
Ty Zdzisiek, weź te samodepnij, bo ciebie szkoda dotykać.
E no, wymiarowy co chcesz.
Już się nie rzucaj, no co ty łowisz?
Ha, tajemnica wojskowa. Na panterkę z blaszką. <laughs>
Czekaj, czekaj, kolego, czekaj. Cholera. No zmykaj.
Dawaj go.
No. Już. Zmykaj.
Chłopie, ile ryb dzisiaj złapałem, a ty co?
No i się słabszy gdzieś.
Muszkarzu. Co ty tam założyłeś? O, jakie piękne ten, barwy. No to jadziem z koksem. O, pierwszy rzut i pojechałem. Kuh. No to se połowiłem. Jedzie. Jedzie, jedzie, jedzie. Trawa, zaczep. Ale jedzie dalej. Dołek. Opuszczamy przynętę. Znowu podnosimy, bo trawa. Ja rozmawiam sam ze sobą już. Jak ty mi ciągle uciekasz, ja nie mam z kim porozmawiać na tych rybach, ty. Odpocznę od czego? Jak mi się gęba nie zamyka.
O, muszę zerknąć, co tam?
A już go głaskałem. Sam podchodzi. Chodź. Chodź. No chodź.
Daj mu cukier.
No chodź. No chodź, chodź, chodź. No chodź. No chodź. Daj cukierka. No chodź.
Albo ty mu daj. <laughs> No ja wiem, ale ja nie.
Tylko tak, w ten sposób.
<laughs>
O, chodź, nie bój się.
No ciebie się boją, bo ty niedobry jesteś.
No chodź. No cukierka ma.
Widzisz to z tyłu, o? To zaraz się otworzy. <laughs> I, i lunie na ciebie.
Dawaj, dawaj. Co?
Ale piękny.
Cyknij mu zdjęcie.
Ale piękny.
Jeszcze dwa, zobacz. Zobacz.
Ja widziałem tam, no. Ale piękny. One bata się boją.
Prawdopodobnie, ale jest bat tutaj.
No. Wędkę opuść i już.
Patrz, jaką ma grzywę.
No. No.
Śliczne.
Piękny. Piękny jesteś, piękny, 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 piękny. Piękny. Tu też jesteś piękny. Piękny albo piękna, nie wiem. Jeszcze nie patrzyłem. No. Ładne są. Dobra, Andrzej, do domu.
Cyknij im zdjęcie.
No, nagrałem film, to się wytnie zdjęcie.
To klaczki.
Klacze?
Tak.
No to co, zostajesz?
Trzy dziewczyny.
<laughs> Trzy dziewczyny, ty sam? No nie wiem. W tym wieku ty... Jakieś wsparcie chyba będziesz potrzebował.
Wiadro wiagry.
No, no to my już po wędkowaniu. <clears throat> Jak widzieliście, parę rybek dzisiaj nam wskoczyło na nowym odcinku na nieznanej wodzie. Parę szczupaczków w moim wykonaniu, jeden potoczek. Yy, rzeka naprawdę bardzo fajna, bardzo przyjemna, ciekawe miejsca, dużo dołków. Yy, no w ogóle pięknie jest, jest bardzo pięknie. Zaczniemy atakować tutaj tą rzeczkę od tego odcinka. No, zwiedzimy inne też odcinki, zobaczymy dalsze odcinki, do kogo należą, do jakiego koła wędkarskiego. Chwal się, Andrzej, dzisiaj, co tam, jak tam?
Jeden duży potok urwany. Nic poza tym. No i trzeba się dowiedzieć, kto jest właścicielem dalszej części tej rzeki. Przejeżdżaliśmy dzisiaj troszeczkę dalej w dół i ona płynie takim Taką dość dużą doliną. Ma bardziej rwący nurt i wydawała mi się, z mojego punktu widzenia, wydawała się o wiele bardziej ciekawa niż tutaj. Tutaj jest bardzo ładna, ale tam ciekawsza. No a poza tym bardzo ładnie tu jest, cicho. Nie widzieliśmy ani jednego człowieka przez cały dzień.
Znaczy trochę pierdzielą nam te spływy kajakowe, co tutaj organizują, spierdzielą nam sprawę, ale no...
A.
Pomimo tego, to znaczy, no jak spływy ustały, no to no i po tej naszej przerwie kolacyjno-obiadowej, nie wiem jak to nazwać, to ryba po prostu wieczorem się ruszyła, ale też ja zmieniłem przynętę, ee, więc ee, na woblery nie bardzo chciały brać, nawet szczupaczki. Jak zmieniłem na taką przynętę z białą blaszką, e, później wam pokażę, to brania praktycznie automatycznie już się zaczęły. Nie czekając długo, pierwszy szczupak wpadł po, zaraz po przyjeździe, więc... E, co jeszcze? Wszystko chyba, nie, Andrzej?
Tak, tak, tak.
No, przygoda była przednia, jak to się mówi. Przeżyliśmy sobotę bardzo miło, spędzając czas nad wodą. Mi się bardzo podobało i ta rzeka bardzo mi się podoba i, i w ogóle jest super i zaje fajnie. Co? Zapraszam do oglądania następnego odcinka. Ja będę je tytułował właśnie imieniem tej rzeki. Będziecie wiedzieli od razu, o co chodzi, że będziemy łowili na tej rzece, żeby było łatwiej wam <clears throat> po prostu skojarzyć akurat tą przygodę z tą rzeką. Co będzie dalej, zobaczycie w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że efekty będą większe, w postaci większych ryb, egzotyczniejszych bardziej. Nie wiem jak tutaj z białą rybą, ponieważ dzisiaj tylko spinningowaliśmy i Andrzej na muchę łowił. E, może kiedyś tutaj się wybiorę na Federa, zobaczę jak biała ryba. W każdym bądź razie na razie rozpoznamy teren. Przy okazji będę patrzył na dołki, gdzie można by federka wsadzić, czy tam e, spławiczek. E, ja je sobie opiszę, zaznaczę sobie na G P S-ie i, i zobaczymy, co to będzie mm, po prostu z wędkowaniem spławikowym czy gruntowym. To co, Andrzej, pomachaj ładnie kolegom. No. I na razie, chłopaki, do zobaczyska. Myślę, że film będzie wam się podobał.